Witam was, kochani, bardzo serdecznie, kochani, już w kolejnym odcinku poradnik dla początkujących w Hogwarts Legacy, kochani. Łapeczka, dzwoneczek na kanale, trochę podgłośnie się. Muszę się niestety podgłosić, no niestety. Łapeczka, dzwoneczek na kanale, jak coś będzie tak dobrze słychać, głośnie na full, żeby było lepiej słychać.
Tylko nie
Nie, nie chcę się.
Chyba już lepiej. Dobra, dobra, będzie chyba już dobrze. W kolejnym odcinku, łapeczka, dzwoneczek na kanale. Dobra, lecimy.
Kurwa, chyba nie wolno.
I mamy, że ogólnie czas mamy, kochani.
Co do niej? Nie, nie,
Tylko ja, kochani, będę niestety nagrywać na zapas, bo w tym tygodniu czeka mnie zarazem jeden lekarz, potem praktyka,
A Dawid to się pytał. No i co? I ten, co z tymi zdjęciami, że ona...
A co Dawid, kurwa?
potem teoria, teoria, teoria.
Nie, no nie są ładne. Ja mówiłem ci, bo widać nawet jak ten młodą nosiłeś, kurwa, była 3 lata i pokazała, kurwa.
No i wiecie, no i w tygodniu też się uczę gastronomii, tak? U siebie, w domu, wiadomo. Bo dzisiaj też moja była, wiecie, żeby... Że oczywiście spędzaliśmy czas bardzo, kochani, w
To nie
To zabija.
prywatność oczywiście, tak? Ja mówię to jedno, prywatność, tak? Więc okej.
A co robisz?
Dobra, my dzisiaj, kochani, przejdziemy już sobie do mapy. Przejdziemy świata mapy.
Kurwa, wrzucać na kurwa Facebooka, to widać,
Dzisiaj się zajmiemy ogólnie, jak wam mówiłem, trochę czyszczeniem mapy.
że złamał łeb, dosyć go, kurwa, i znowu go w dziurę rozjebał.
Znaczy, nie do końca też czyszczenie mapy, ale tak jakby trochę wyczyścić muszę, bo jak każdy wie, czyli nikt ktoś nie wie, ale pewnie wie, że chcę, kochani, ten obszar sobie już, kochani, po prostu wyczyścić, tak?
Ja to może dowiedzieć się,
Żebym szedł dalej fabułą,
Szybki, nie?
żebym już tu nie został. Ja to bym sobie przychodził nawet, kochani, już tak sobie po prostu przychodzę, tak? Bo ten poradnik jest dla was, żeby jak zbierać, jak latać na miotle i jak w ogóle, żebyście coś robili, tak?
Byle co.
kurwa, co tam kurwa
A na poradniku, czy na przykład tam przygody, nie wiem, Zywi, tam Hogwarts do przyszłości, tamto,
ja robię
Ja mówię,
to my robimy fabułę i ja wam pokazuję, jak macie robić fabułę. A tu wam pokazuję zadania poboczne.
no wiem,
Więc zajmiemy się dzisiaj tym, a jak się wyrobimy i dam jeszcze relację.
No to tak.
ja z nią
Nie dam wcześniej. Nie daję wcześniej. Niestety nie dam, bo nie będę dawać.
normalnie kurwa Angelika Kozak.
Bez sensu.
Czego?
Ale może jak się, kochani, rozwiniemy dobrze, to może otworzę drugi kanał kulinarny.
A bo kurwa kurwa jeszcze coś powie, a ta babka ja pierdolę, no dałem kurwa.
Ale to zobaczymy. Bo trochę chcę się rozwinąć.
Ale zobacz, co on dla niej mówi.
Jeśli wam się spodoba kulinarny, to będę robić bardziej kulinarne.
Moja mama twierdzi do tej pory, że kurwa, bo
Może coś tam na TikToku się uda, nie wiem.
ja niedobrze, że mama to powiedziała, bo było znowu na mnie, nie?
Nie obiecujmy sobie na razie tych takich.
Ja nie wiem, czy ona na pewno to widziała.
A ja kurwa jestem taka, ja nie kurwa coś pociągnął za język. No kurwa coś wiesz?
No więc tak.
Jak wiesz, to śpiewaj kurwa.
A co ma być?
Jak coś wie kurwa na temat Kurwa, czy coś wzięli od nas z domu. Ona
No.
Bo Łukasz by się do niej się zeznał.
A, od niego?
Ja.
Nie, dawno muszę wyprzedawać. Ja już to tak kurwa, kurwa,
No, tylko kurwa mieli pecha, kurwa. Bo ja wiedziałam.
No, bo gość nie twierdzi, że to jest oszustwo, nie?
Mhm. Oszustwo to ona jest kurwa oszustką, kurwa. Powinna mi kurwa oddać pieniądze, kurwa. Jebana kurwa. Pobrała kurwa mój zasiłek kurwa przez 6 lat. Jak Wiktor kurwa miał 2 lata, to mówi do mnie: proszę, jak możesz przepisać potrzeby pielęgnacyjne? Ja mówię, słucham?
No więc tak, jak mówiłem.
Natychmiast kurwa na policję. Natychmiast.
Więc tak jak mówiłem. Co ja tu chcę? Co ja tu chcę? Na razie nic, ale dobra.
Matką kurwa córkę kurwa okrada.
A kochani, jutro też mam badanie krwi, więc...
Kurwa, to kurwa, ale słuchaj.
Nie wiem, jak będę się czuł, ale wiem, że na pewno będę musiał...
Na banku kurwa.
No w sumie, ja mam tak, kochani. Troszkę to słuchaj, nie muszę, ale uczę się dla siebie, więc po prostu pójdę.
Dobra, Ester 7 5.
Mi się nie chce natrabiać. Ja wam mówię szczerze, kochani. Lepiej powiedzieć szczerze i prawdziwie, bo ja się z tym nie ukrywam, więc... Bez sensu. Dobra, udało się.
Kurwa, kurwa, to nie zapłacę.
Dobra. I teraz tak.
Pracują.
Tak, do piątku będą cały tydzień będą poradniki, tak jak mówiłem, będą cały czas. Bo ja potrzebuję wyczyścić mapę z tak pobocznych,
Problemy.
które gdzieś się też kryją, tak? To kochani, będzie jakby
Nie zrobił taki jak on, kurwa.
może nie tak od razu jeszcze tak, jak powiedziałbym, ale jeszcze okej, tak? No w sumie tak, dzisiaj się po prostu zajmiemy mapę poboczne. Te poboczne, kochani, zadania zostawimy sobie trochę później. Ja sobie już po prostu je odpuszczę troszeczkę, bo nie będę robić wszystkiego, kochani, ponad swoje, wiecie. Musimy też wyzwania, kochani, porobić. To też się, kochani, zalicza. Tak, więc żebyśmy zrobili całą, wiecie, to musimy i tak troszeczkę się na 100% żeby zrobić. To trochę krwi wymaga. Poświęcenia. Więc tak.
Sergiej.
<laughs> Widzieliście to? Nie, ja to muszę <laughs> zrobić.
Ja się dominowałem, nie?
Nie, to było niedobre. Widzieliście tego kręciołka? Nie, to było piękne. Nie, bez naprawdę, ale jeśli ktoś to zauważył, to naprawdę
11 to jest takiego, to co ma 15 lat ten, a
to było mega.
Takie małe to 20.
mówię 4-5 latek.
Ja jej tak 3,5 20.
To było mega.
To wiesz, że tak jest nawet do 30. No dobra, już nie przesadzajmy, jakieś małe dziecko.
Dobra.
5 lat? 5-letnie?
To jest małe dziecko? Proszę cię. Że małe dziecko to jest kurwa roczne.
Zobacz, to nie jest
Mhm.
Ale musimy zejść tutaj.
5-latek to jest ciężkie dziecko.
Bo ona 5 lat.
Oj. Oj.
Jezus. To jest dziecko.
Znowu ten sam problem.
Poczekaj, posiedzi z nami, zobaczysz, że będzie skakać.
Chyba to samo, kochani.
Kurwa, jakie ludzie są nienormalne, kurwa.
Zaraz, kochani, do was wrócę.
Zwrócić uwagę, żeby kurwa spały.
Dobra, kochani, już jestem. Wróciłem, wróciłem ogólnie. Git.
Muszę drugie zaplecze zrobić. Tabliczkę na chuja.
Nie wiem, to nie spierdala to wszystko.
Nie, mówię ten. Może coś mu się dokładało, czy tam coś przyrzucone, może.
Mm.
Nie by nie było, nie? No wiesz.
Mm.
Nie będzie pierdalać, zobaczyć.
No dobra, kochani, już jestem. Teraz...
Może jestem na kurwa tarczę. Wejdzie. Patrzcie, się
Nigdy nie będę miała skarpety.
Jeszcze mamusia kurwa odłożyła i o, to już w ogóle jakie kurwa szamsa.
Mm. Kurwa, kurwa, spierdala do mnie, kurwa. Nie zadzwoni nic, kurwa. Nic.
To nie jest twoja wina, widzisz to?
Asia na mnie. Asia się na mnie obraziła. No i dobrze. Się nie umiesz zachowywać.
No nie, no przecież to było normalne zachowanie.
No ja sobie to wymyśliłam, nie? Tylko ciocia na drugi dzień do mnie, mamy zachowanie. Ja mówię, no ciociu, to ja mam na ten temat z tobą dyskutować? Ja jestem dorosła, czy ona jest dorosła? No.
A to mi się okazuje, że praktycznie no.
Wiesz, jak jej głupio jest? Wiesz, jak przyniosłam jej tą blachę? Wiesz, jak jej było głupio?
Nie.
Ja mówię, nie, siedź, nie chcę herbaty, byłam w pracy, mówię, no, opiłam się herbaty, kawy, wszystkiego. I dziękuję.
Tylko wiesz, dlaczego ona ci to robi, kurwa, nie mogę tego zrozumieć.
A Łukasz zaczyna przeglądać na oczy, jak mnie zaczynają jeżdżać.
Kurwa, jeszcze znalazłeś pudełko ciągle.
No ja na szczęście nie.
No wróciłem, a cześć.
A wiesz co on przed świętami do mnie? Kiedy ostatnio u Marty byłaś?
On się teraz chwalił tobą.
Tak.
Asia, jak tam była? U mamusi? U brata? Ja pierdolę. Ja mówię, kurwa, ale masz radość, co? Da, zaraz ci zrobię co. Mówię, masz radość teraz. Ha, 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 i się uśmiechnął. No, mówię, kurwa, widzę.
No ale z ciotką gadał, nie? Ja mówię, ciotka do mnie dzwoniła, nie? I ja mówię, bo on kolacji nie ma tam w tym na tych nowych. Ja mówię, ciocia, nie słuchaj go, bo on pierdoli, żeby tylko pierdolić
Mhm.
Tak, na litość, to choć na kurwa.
i żeby na litość, to kurwa mówię, jakby był trzeźwy i normalny, to by przyszedł do mnie i ja od 10 już nie jestem w domu.
Dobra, kochani, co mamy dalej? Co mamy dalej,
Kolacji, kurwa.
Mówię, nie kłam, mówię, nie kłam, mówię, bo mnie denerwuje.
bo co my tu mamy? Nie wejdziemy chyba tędy, ale powinniśmy ogólnie.
Mówię, taki mu kurwa siostra ośrodek załatwiła, że lepiej kurwa nie mógł kurwa trafić. Ma kurwa wszystko i jeszcze mu kurwa pod mordę podkładają.
No i bardzo dobrze, zasłużył. A dlaczego? Sama masz zrobić.
No.
Mhm.
Ktoś potrafi przyjść na przystanek? Takimi swoimi chwilami cieszy się całą dobę.
Ej! Spokój tam!
No, trochę brudne było.
No więc tak.
No niech będzie.
Ale krzyk
Co my tu mamy?
Bo ja nie jestem wymagana.
No się cieszę.
O,
Ale widzisz, gdzie było zło?
tak, bo tu się widzicie, jak oni pieski żrą, a widzicie jak to właśnie z tymi pieskami jest.
Na niego, on nie był zły, tylko twoja matka odpierdoliła, że się zrobił zły.
Pożrą się, jedzą się. No tak. Czy tam taka kuszynka jest taka moja fajna lisyczka.
Ale deserem zawsze mógł.
Mógł być, ale kotek nieponiżany przez twoją matkę.
8, 1. No w sumie trochę słabo, ale dobra.
Nie, nie wtrącam się. To jest było ich życie, ich sprawa.
Dobra.
Bo jakbyś się wtrąciła, to byś inaczej jeszcze na to by się nałożyła.
Ja się nie wgłębiam. Ja się nie wgłębiam w tematy. Ja się nie będę. Tyle, co mi krzywdy zrobił, ja się nie będę do niej wgłębiać. Sentymentów miała.
Bo tam nie
Więc tak. Dobra, kochani, lecimy dalej. W sumie tak.
rozumiem, że na tobie się zrobiło, żebyś przestała na nim się nazywać?
Nie.
Tak rozumiem. To jak to robię, to kurwa no to koniec. To się na trzeźwo.
Na trzeźwo też.
Duży to jest.
Człowiek dorasta, robi się coraz starszy, robią sobie chrzan, zaczynają mówić.
Mm.
Mówię wam powiem ciekawe jeszcze. Nie ma jak.
No, no.
Nic dziwnego, czy za młody Casablanca i tutaj to były ich.
Tak.
Zajebiste. To na koniec poczuła się wolna i też chce. Wreszcie to zrobi.
No niech robi sobie. Nawet się wpierdala się.
No.
Takie małżeństwo idziemy kurwa.
I kochani tak.
Tam się wieje, że to kurwa.
Kochani, w niedzielę to, znaczy,
Zrobię. Mówię, kurwa, że się nie spierdol, kurwa.
No, no.
no w sumie jest, kochani, ale w niedzielę, nie wiem, zobaczę, czy jeszcze będę dogrywać.
A jedna starsza.
Ale nie wiem, jeśli się, kochani, będzie tak, że nie wiem, któregoś jednego nie będzie poradnika, to najmocniej przepraszam, bo w weekend, kochani, mam.
Mhm.
No i
No jeśli ten tydzień się, kochani, okaże taki, że nie dam rady, to przepraszam, jakby no postaram się, kochani, jak najmocniej ogarnąć te odcinki nawet, no, tylko niestety teraz jest tak, że ja mam ogólnie,
Nie, to
coś jest.
jeśli to widzicie, kochani, w poniedziałek, ja mam ogólnie lekarza o 8. Badania krwi, wiadomo, i te takie itp., tak?
Dokładnie.
Więc jeśli nie będzie w środku odcinka jakiegoś...
Jest jedna osoba, co akurat kurwa traf chciał, że znam pana kurwa. Wredna szuja, kawał chuja, <laughs> jak to się mówi.
To jest.
A pan mówił, to już kurwa
Tych, co on znał, to już albo siedzą kurwa w pierdlu, albo są kurwa w piachu.
Dlatego ci mówię.
No.
No dobra, oni lecimy.
Był łączny tam był kurwa.
Gdzie to jeszcze możemy sobie pozwiedzać?
A on był
Dobra, kochani, w drugim, kochani, odcinku, znaczy w kolejnym, przepraszam, jakim kurde drugim, Boże, ja to zawsze mam z tym problem, kolejny i kolejny.
Jego ojciec, nie on. On był kimś, jak jego ojciec jeszcze żył. A teraz to już jest nikim.
Najlepszego zrodził ojciec.
No wiem. A ojciec tylko kurwa w końcu tak odpierdoli, że cię kurwa nie wybronię.
Nic nie mówię.
No dobra.
Ile teraz tak było?
Ale wiecie co, może w kolejnym odcinku poradniku, czyli na przykład jakbym teraz miał coś nagrywać, to od razu to zrobimy. To chyba, bo wiecie, bo jakby ja czegoś szukam ogólnie.
Ładny Paweł taki pojemny.
Szukam, w sumie
Wiesz, no nie mówię, że nie, bo mogą być tacy siedzi kurwa, mogą się.
muszę po tym terenie trochę poszukać tych rzeczy, skrzynek też oczywiście. Ale ani jeszcze w kolejnym następnym poradniku będziemy szukać. Jakby trochę poświęcę,
Kurwa,
Te całe paranoje to kurwa kurwa kurwa.
potem zrobimy główny Pójdzie trochę do przodu z fabułą.
Ja nie wiem, czy bo jeszcze za dużo ściągamy tutaj. Dobra, a to
To byś się cieszył, nie? Bo byś się ponapierdalał. Kurwa.
No widzisz? Czekałbym, żeby twoja mama była.
Dawno siłę.
Chłopaki już by go naszykowali, nie? No kurwa tak wpierdali. Ja bym mówię, tak kurwa stoję.
Twoim Adasiem.
Ja mi się bałem, myśmy rozpierdalali, bo to kurwa już po sobie na początku. Wiesz, co bym jej powiedział?
Dobra, kochani, to jeszcze mamy tu.
Ja o tym. Nie wiem, czy.
Lubisz Twitter, jak
Kochani, 28 subów, naprawdę jest progres. <laughs> Nie mówię, że nie ma, ale jest fajnie, jest ok. Jest w porządku. No, a nie mam jeszcze fajnie, że właśnie widzę, że chyba wam poradnik, chyba wam się spodobał ten odcinek dzisiejszy, bo fajnie.
No.
Fajnie, że wam się podoba w ogóle. Dziękuję wam, powiem wam tak, fajnie, że wam się podoba ogólnie drugi sezon. Ten sezon, kochani, będzie lepszy. Że postaram się tak, będzie lepszy, bo to jest moje zdanie.
I to.
To.
No to nie wiem.
A.
Może spać, żyć.
No przecież mówiłem, że mama musiała wyruchana. Specjalnie przyszedł do Wiktor i powiedział, żebyś dotarło do ciebie.
Żeby do mnie nie zadzwonił, ale to
Czekam na ten spotkam. No jak mamusia się wyruchała z jakimś, to co mówiła? Bałem się?
Więc tak.
No, wiarę rozumiem.
nie wiem.
On se napierdolić, kurwa.
Ale kurwa, tylko pijana jest. Kurwa.
Ja się nie dziwię, że ta siostra przestała przyjeżdżać. Mam dosyć.
No, ja się nie dziwię. Ona już tak miała dosyć.
A jakby się teraz dowiedziała, co ona teraz jeszcze robi, pewnie jeszcze nie wie, nie?
I ja mówię, boisz się? Mówię, że się do mnie nie odzywa? Bo ja już też mam jej kurwa dosyć.
Ja się dziwię, że on za nią...
Bo ja potrzebuję mieć ciszę i spokój i ja też chcę mieć swój raj.
A ja się dziwię, że on za nią stoi, kurwa. Ma zajebistą.
Nie, on nie jest za nią.
Jest, no tak.
No jest za nią, no bo kurwa z nią mieszka, musi kurwa być.
Ale ma zajebistą siostrę.
Musi za nią być.
Kadrowi już nie odpierdalam. I widzi, że mu ułatwiamy życie.
No tak.
A ją kurwa niszczymy powoli. Powoli.
No niech se kurwa żyje, ja tam pierdolę.
No bo w ten sposób to ona go tak wypierdoli specjalnie.
Ona go niszczy. Ona nic mu nie powie, ona mu nic nie doradza, ona go tylko krytykuje.
A wiesz po co? Żebyś ty się później nim opiekowała. On się zwariuje w końcu.
Przez ciebie się z Aśką, kurwa, nie odzywam. Z ciebie.
Nie widzisz, jaka jest różnica między nim a kurwa a
Z ciebie. Aśka nie chce z nimi rozmawiać. Z ciebie.
Teraz co sądzi? Zobaczymy, co sądzi.
No, bo ja powiedziałam prawdę, kurwa.
Ale mówisz, że on się przegrabia, widzisz to? No, no to po chuj kłamie. Nie nakrzyczy przez ciebie, a to samo robi jeszcze gorzej. Bo czek na ciebie, a nie na Tak?
Żeby
Kurwa, nie wiem, czy ja nie zapomnieć. Ale szarpie się kurwa.
No.
Tak ma być, żeby tam.
Mhm.
Dobra, kochani, lecimy dalej. Przepraszam was. Na momencie musiałem trochę i trochę was na najmocniej was przepraszam, bo ja to jeszcze piszę. No dobra, przepraszam najmocniej.
Bardzo szczęście.
Już, kochani, się biorę za nagrywki, bo to kurde, wiecie, już co mi piszą.
Zrobi.
Nie wiem, kochani, nie wiem, jak oni sobie znaleźć porę czasu, ale najmocniej przepraszam.
No zapierdala. Ale 1 200 to powiem ci nie jest, bo 1 250 Tak mi powiedz.
Różnica, co? Chyba nie tylko nie
No bo tylko dla nas, słyszałeś, wiesz, że mówi Krzysia, że dla nas to są kurwa pieniądze. On tak. Że my tak zapierdalamy, że my kurwa byśmy nie mieli nic.
No, się popierdoliło, bo...
Mamusia chyba, ja mówię, że
No, ja nie jestem za pieniądze.
Dobra. No i lecimy, bo ja tu jeszcze, wiecie...
No.
Wiem,
Dobra. Gdzie możemy jeszcze się tak, kochani, przechacnąć?
na co kurwa? A na rower kurwa to nie wiem na co.
Przechacnąć się muszę gdzieś.
A może, nie wiem na co?
Dobra, teraz tak, kochani, możemy tu się... Ogólnie można się przejść tu.
A tak dawaj.
To się przejdziemy po tym parku. Chodź sobie polatamy. Sorry, kochani, że tak stałem w jednym miejscu, ale wiecie.
Nie tak. Nie.
Tak. Potem prowadzi po prostu właśnie zasiłki jak ludzie. A jeszcze na 12 lat. Ja nic nie wiem.
No więc tak.
Ty jaja.
No.
Nie, nie.
Więc tak.
Nie no.
No.
On się boi tego,
Nie, nie, on się boi tego. Opon.
Mm.
Sam się kurwa boi.
Mhm.
Ej, matka jedną akcję zrobi, to on jej wtedy wprowadza do siebie i mówi, on jest ten.
Mhm.
Co mówi? Jest moje.
Dobra.
Ja mówię, kurwa, myślałem, że kurwa.
Lecimy dalej.
Ale mówię,
Mhm. Ale wiesz co? Niech twoje ta swojego też wygląda kurwa.
Dobra. To lecimy dalej.
Tym dzieckiem, niż ta kurwisko robi.
Przyszli zawczasu. Emila nie może zawczasu.
Tak.
A ten komunije. Miało być pięknie i opadł mu ryj. Kurwa. Jak ona zobaczy, czy tam zobaczy zaraz tamtą. Opowiadał jej na pewno o niej. Czy tam mamusie.
Mm.
To był koniec.
Dobra. <clears throat> Teraz tak, co my tu mamy?
Ten ją kurwa kocha, nie wiem za co ona kocha.
No tak.
On to nie wie. Chyba diabeł, kurwa, nie więcej.
Dobra.
Kiedyś pamiętasz, kurwa, jak się rok za nami kurwa poznał Emilę. Jak ona na niego i kurwa płakał za Emilią.
Tak. Dobra.
Na Sylwestra u nas, pamiętasz? Się obrócił i płakał za nią.
Nie, pocieszyłem, mówię, kurwa, może...
Jezu, jak był zakochany jeszcze w tej Emilii. Kurwa, jeszcze rok zanim kurwa poznał tą.
No, skupy, mówię, może Łukasz.
Jak tą poznał się?
Nie, kurwa.
Mhm.
A jeszcze później twoja matka ona nie będzie boi syna wziąć, że ona nie wie, a skąd możesz wiedzieć, ty nie widziałeś, co się dzieje, bo ona się nie, kurwa, nie. Ja myślę, kurwa, ty się zama drzesz, kurwa, co ty chcesz od Emilii, kurwa?
Ta, od dziecka, tak.
Ona sobie, kurwa, temperowata, jak kurwa ma życia, to. Ja wiem, kiedy było źle, ale to...
Dobra. Teraz tak, tu mamy to.
No wiesz, że ona zrobił Wiktorowi, kurwa,
Zgarnął się.
To już w ogóle wam powiem, że...
ojca pieska.
No.
Dobra, no i wrócimy, kochani, w drugim odcinku, w drugim odcinku, kochani, kolejnym odcinku.
Będzie
No nie, nie mówił się.
No przegraj się.
W sumie, jeśli chodzi o tę mapę, bo to trochę będzie ciężej.
D. Mogę ci usta. Jestem twoim tatą.
Jezus, znowu Łukasz, nie?
No.
Ale bardzo się tak samo zachowuje przynajmniej.
Wiem.
Ale słyszałem, co ja powiedziałam dzisiaj. Jaki kurwa Dorciak, kurwa Dorciak będzie to kurwa pieska kurwa adoptować, a nie kurwa dziecko. Żeby kurwa jest kurwa
Dobra.
Kurwa.
Mówię, żeby tak pojechali do dyrektor
Dobra.
Ogólnie
No dobra, kochani, to chyba na razie będzie tyle z tego poradnika. Kochani, w kolejnym poradniku, kochani, zrobimy, polatamy trochę po mapie, ale z lepszym z tym rezystansem.
to telefon.
Postaram się. A na razie tylko tyle. Trzymajcie się, kochani, do zobaczenia.
Żeby wszystko.
Łapeczka, dzwoneczek na kanale, trzymajcie się, no i cześć.